No siema widzowie. Chciałem powiedzieć wam tak, że sprawdzali mój kanał dwa dni, co nie? Bo usunęli mi. Weź, ja nagrywam odcinek, żeby to na YouTube. Także, no, Franek tutaj. Okej, chcę wam wytłumaczyć, że miałem, że usunęli mi kanał z YouTube, y, na, y, na YouTubie. Y, I sprawdzali temat i, popełn- i mi wysłali na pocztę, że popełnili błąd, no i mój kanał Jasio Games, Jasio Games, czyli ten, na tym nagrywam. To powrócił, no i tyle ogłaszam, że, że mój kanał na YouTube wrócił. No, że YouTube popełnił błąd, no i coś tam, no i trzyma.
Pozdrawiam, Franek.
No, no i, no i nie bijcie na Franciszek Winek kanał, tam też jest fra- kanał Franka, no i on też tam nagrywa, ale tam rzadko.
Winek.
No i trzymajcie, no i to by było na tyle, no i trzymajcie się.